Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie.
Tak.
Nagrywamy filmik drugi raz,
<laughs> No, bo Grzesiu nagrał bez dźwięku.
ponieważ filmik się nagrał bez dźwięku.
Brawo ty.
No, nie moja wina, tylko sprzętu.
Dobrze.
Więc proszę mi tutaj nie tego tamtego.
No, no tak.
Dostaliśmy paczuszkę. Paczuszki.
Tak, paczuszki.
Dostaliśmy paczuszki. W sumie to Basia.
Tak, <laughs> ja.
Oczywiście. Także zapraszamy Was na otwarcie paczuszek, które już otworzyliśmy.
<laughs>
Ale ja Wam wrzucę przebitkę, jak Basia otwierała te paczki.
Tak.
Także spokojnie, zapraszamy Was na filmik.
Zapraszamy.
Paczuszkę, którą będziecie zaraz widzieć, będzie przebitka, jak Basia ją otwiera.
Tak.
Dostaliśmy od dwóch najpotężniejszych kanałów, że tak powiem, na YouTubie,
Wspaniałych ludzi.
czyli od Wielkiego Rambo, Bogusia, i od Wszechmocnie Uzdolnionego, czyli głównego ordynatora kanałów YouTube'owych, jeżeli chodzi o rozbieranie wszelakich rzeczy,
Tak, Bogusia. Tak, od Piotrka.
od Piotrka. Także zapraszamy Was serdecznie na obydwa kanały.
Tak, i z góry.
Paczuszkę, którą widzicie w międzyczasie, jak Basia już tam kroi nożykiem. No już teraz zobaczycie otwartą. Także weźmie Basia na stolik.
Tak. Z góry ślicznie dziękuję Bogusiowi i Piotrusiowi z całego serca za tak piękny prezent, bo to jest sreberko, to jest stare sreberko.
Panowie się dogadali.
Tak.
Boguś wysłał to do Piotrka i uznali, że szkoda, żeby to przetapiać i tak dalej.
To jest...
Postanowili wysłać to Basi.
Tak.
To jest stare sreberko.
Dziękuję, że pomyśleli o mnie i że piękne.
Bardzo stare sreberko. Tutaj jest broszka, tak?
Tak, to jest broszka.
Tu jest broszka.
Tak.
Z tego, co się dowiedzieliśmy, było to robione wszystko na zamówienie.
No, ten komplecik, tak.
I tutaj do tej broszki jest taki piękny wisior.
Wisior.
Nie no, coś pięknego.
Śliczny komplecik. Naprawdę.
Oprócz tego sreberka, oprócz tego kompleciku,
To tutaj w porządku. Tak.
Wyciąg, co tam jeszcze przyszło.
Tak. Szok, piękna broszka.
Jest broszka. Tak się mi wydaje, że to będzie bursztyn w środku. Nie jestem pewien do końca.
No, kolczyczki.
Takie piękne kolczyki.
Jak już idziemy w bursztynek, to jest pierścionek.
Broszka. Jest taki piękny pierścień. Kamień ma świetlny. Naprawdę piękne.
I czarne kolczyki.
I są dwa czarne kolczyki. Dla czarnej.
Dwie. Zaraz je przypasujemy.
No przypasuj, no pokaż.
No. Okay. To dobrze chycić.
No będzie git.
Git?
Może będzie git.
No, fajnie, dziękuję.
Także taka piękna paczka przyszła od Bogusia i od Piotrka.
Jeszcze raz. No, przepiękne sreberko, dziękuję.
Także zapraszamy Was bardzo serdecznie na kanał Bogusław R.
Całego piękny prezent.
Rambo i na kanał Piotrka Wszechmocnie Uzdolniony.
Tak, zapraszamy. Bardzo sympatyczni ludzie, naprawdę. I z całego serca dziękuję.
Super, super, super ludzie. Boguś jeszcze wymyślił sobie ostatnio akcję fajną z Mikołajem, także wpadnijcie, zobaczcie, co tam ciekawego się dzieje u niego na kanale.
Bardzo fajne.
Oczywiście zostawcie ślad po sobie i u jednego pana, i u drugiego.
Tak.
Także taka piękna paczuszka.
Piękna, piękne sreberko. No przepiękne. Ach.
Coś pięknego.
No.
Ale teraz zobaczycie drugą paczuszkę.
Pierścionek pasuje na mnie. Przyznam.
Właśnie ją widzicie, jak Basia ją otwiera.
Tak. Już tylko to odłożymy.
A ty już ją weź, bo jest otwarta. No niestety złośliwość sprzętu spowodowała, że no nie było w ogóle dźwięku, więc musieliśmy to zrobić jeszcze raz.
Tak. No. To jest paczka od Mario.
Tak, neodymowy Mario.
Tak. Tak.
Zapraszamy na kanał do Mariusza. Też tam się dzieje u niego.
Tak.
I dużo zdrówka życzymy, bo coś się chłopak pochorował, także życzymy mu dużo zdrówka.
Pochorował się, coś tam zapominał. Tak.
A to jest paczuszka, którą Basia dostała, bo jakiś czas temu Mariusz, czyli 2 tygodnie temu gdzieś około, w Pszczynie jak byliśmy na targu, napisał do mnie i wysłał zdjęcie, czy Basia by nie chciała łyżeczek, które właśnie tam on widzi na targu, gdzie był.
Pszczynie. Tak. No a ja powiedziałam oczywiście.
Basia poglądała i oczywiście powiedziała: biera.
Oczywiście, biorę.
Biera.
Biorę.
No.
<laughs> I za naprawdę niewielkie pieniądze, bo to no.
Tak, wysłała Basia Mariuszowi pieniążki i Mariusz przysłał nam paczuszkę.
Tak, przysłał. Dziękuję, Mariuszu, że pamiętałeś o mnie.
Wiadomo, że z łyżeczkami, no bo co by innego.
No, tak.
No.
Także dzięki za pamięć, Mariusz.
Tak, dziękujemy ślicznie.
I to są łyżeczki, które Mariusz wypatrzył, a Basia kupiła.
Wszystkie te łyżeczki kosztowały ile? 40 zł?
40 zł.
Naprawdę to grzeby nie wziąć. A bardzo ładne, śliczne.
Będą kolejne łyżeczki do kolekcji.
Tak.
Także piękne łyżeczki.
No.
No, tak, ja wiem, że się cieszysz, wiem.
Gablotem, gablotem. Mnie wszystko cieszy, co się świeci, jak sroka. <laughs>
Super, naprawdę super. Mega paczuszka kolejna.
Dziękuję, Mariuszku, jeszcze raz za pamięć.
Także dzięki, Mariusz, za pamięć. Zdrówka jeszcze raz dużo życzymy.
Tak. No, tak.
Oczywiście wpadajcie na kanał Mario Neodymowy.
Tak. I teraz przejdziemy.
Przejdziemy czy nie przejdziemy?
Nie, no.
No to żeśmy poszli.
O nie, mamy.
Jest.
Mamy. Dostaliśmy kartkę, już kolejną kartkę z kanału Joanna Tam i Tu od Joasi i Adama. Zawsze jak są na wczasach, to pamiętają o nas i przysyłają kartki, więc z góry ślicznie dziękujemy Asi i Adamowi.
Dokładnie. Zapraszamy na kanał Joanna Tam i Tu.
Naprawdę. Tak.
Tym razem przysłali nam karteczkę z Wietnamu.
Tak. Też osobiście poznaliśmy fantastyczni ludzie. No i też super kanał.
Super. Wpadajcie na kanał, zobaczcie, co tam się wydarzyło na tym ich ostatnim wypadzie.
Kanał super taki. Tak.
A wydarzyło się.
Dokładnie.
Nie będziemy zdradzać.
Co tam było?
Wpadnijcie, oglądnijcie sobie.
Tak.
Oczywiście
Dziękujemy za karteczkę.
również zostawcie tam jakiś ślad po sobie. Będzie nam miło i im na pewno też.
Też dziękuję Asiu, Adam za pamięć o nas.
Także widzicie, takie rzeczy się dzieją ostatnio.
Jest to miły gest. Zawsze jak są na wyjeździe, to no. No, fajnie. Dziękujemy wszystkim ślicznie.
Dokładnie. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
No. Tak.
Dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że Wam się filmik podobał, taki z otwarcia paczek.
Podobało. Tak.
No i co? I zapraszamy Was na następny filmik. Mamy nadzieję już niebawem.
Tak. I miłego weekendu życzymy.
Miłego weekendu. Zostawcie jakiś ślad po sobie u nas też, komentarzyk, łapkę, subika.
Tak. Nie. Jak ktoś ma ochotę, tak.
Pozdrawiamy.
Pa.
Enjoy the silence.